Chwalmy Pana, bo jest dobry, a Jego łaska trwa na wieki. Jesteśmy w Ewangelii Łukasza i czytamy od czterdziestego dziewiątego wersetu. Proszę, czytajcie razem ze mną, weźcie swoje Biblię. Pod tym filmem w opisie również macie fragment słowa. A gdy Jezus jeszcze to mówił do tej kobiety, przyszedł ktoś z domu przełożonego synagogi Jaira, o którym czytaliśmy wczoraj, i powiedział: Twoja córka umarła, nie trudź nauczyciela. Ktoś przychodzi i mówi: słuchaj, wszelka nadzieja jest skończona. Już nie musisz trudzić Jezusa. Ona nie żyje. Koniec. I tak może być również w twoim życiu. Dzieje się jakiś problem, czujesz coś trudnego, coś trudnego przeżywasz. I nagle przychodzi ktoś i depcze wszelką twoją nadzieję. Mówi: koniec. Nie ma szans. Nie da się nic zrobić. Idź popełnij samobójstwo, bo jest koniec. Albo tobie się może tak wydawać. Jesteś w miejscu jakichś problemów i nie widzisz z nich żadnego wyjścia. A jedyne myśli, które są w twojej głowie, to jest: no nie, no ja muszę poddać się i się zabić, bo ja nie widzę żadnej innej możliwości. To słowo jest dzisiaj dla ciebie. A Jezus, słysząc to, co ten gość mówi do tego Jaira, depcząc jego wszelką nadzieję, wiarę, jego człowieczeństwo, wszystko, po prostu zabijając go słowem. Jezus, słysząc to, odezwał się do niego, do Jaira. Nie bój się, tylko wierz, a będzie uzdrowiona. Nie bój się, tylko mi zaufaj, a wszystko się ułoży, a będzie uzdrowiona. Zaufaj mi. I to są słowa, które Jezus mówi do ciebie w każdej sytuacji twojego życia, w jakiej byś się nie znalazł. On jest Bogiem Wszechmogącym i On ogarnia wszystko. Nam się to nie mieści w głowie i nigdy nam się to nie zmieści. On wie wszystko, nic dla Niego nie jest zaskoczeniem. On jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym i ten Bóg jest dla nas dobry i miłosierny i mówi do nas w ciele, ponieważ wcielił się i przyszedł na ziemię, aby nas zbawić, aby nam ukazać prawdziwe życie, którym On jest, by nas poprowadzić. On mówi: ufaj, nie bój się, tylko wierz, tylko mi zaufaj, a wszystko się ułoży. I to jest do ciebie, w jakichkolwiek nie byłbyś dzisiaj sytuacjach. Nie bój się, tylko wierz.
Gdy przyszedł do domu, nie pozwolił wejść ze sobą nikomu, oprócz Piotra, Jakuba i Jana oraz ojca i matki dziewczynki. A wszyscy płakali i lamentowali nad nią. Lecz on powiedział: nie płaczcie, nie umarła, tylko śpi. A tamci naśmiewali się z niego, wiedząc, że umarła. I to jest znowu to, co czyni Jezus. Spektakularne, głębokie, prawdziwe, życiodajne rzeczy dzieją się w cichości. Jezus bierze trzech swoich uczniów i rodziców, dlatego, że jego czas jeszcze nie nadszedł. To, co on zrobi, będzie czymś nadzwyczajnym. On wskrzesi dziecko. Ale on jeszcze na tym świecie ma rzeczy do wykonania i nie chce, żeby go od razu obwołali królem, bo wie, że musi wykonać zadanie. Bierze ze sobą trzech uczniów, ojca, matkę, małe grono, abyś wiedział, że to, co jest prawdziwie ważne, cenne, nigdy nie będzie się dziać w świetle reflektorów świata, ale tu. Nie chciej wszystkiego wrzucać w internet. Bądźmy wreszcie prawdziwi. Przestańmy udawać. Przestańmy chcieć, aby ludzie nas widzieli tak, jak my byśmy chcieli. Ale zacznijmy żyć naprawdę, aby ludzie widzieli nas naprawdę. Bo wtedy to wszystko będzie prawdziwe i będzie można budować prawdziwe relacje, prawdziwe życie i naprawdę tu funkcjonować. Bez pozorów, bez pozoranctwa. Nie ma nic złego w wrzuceniu, we wrzuceniu rzeczy do internetu, ale jeżeli to nie jest zgodne z prawdą, albo chcemy jakiegoś sztucznego rozgłosu, to nie róbmy tego. Bo te najgłębsze, najprawdziwsze rzeczy dzieją się w cichości, w małym gronie. I tak funkcjonuje Kościół. On tak będzie funkcjonował. Nie na scenach, nie na stadionach, ale w kuluarach świata. Aby ten, kto chce usłyszeć, mógł usłyszeć. I ten, kto chce zobaczyć, mógł zobaczyć. Największe rzeczy dzieją się w cichości, w małym gronie. I tu byli ci, którzy mówili wbrew słowu Chrystusa. Ona umarła, płakali, lamentowali, byli pogrążeni w totalnym smutku. Ale Jezus wchodzi i mówi, nie umarła, tylko śpi, a oni się z Niego śmieją. Musisz pamiętać, że to Jezus ma ostatnie słowo, zawsze. I On mówi do ciebie, nie bój się, tylko mi zaufaj i idź za mną. Ja cię poprowadzę, niezależnie jak ta sytuacja wygląda. Ci mogą lamentować, ci mogą się śmiać, ci mogą krzyczeć ukrzyżuj. A Bóg mówi, ja jestem. Zaufaj mi.
I Chrystus staje między nimi i mówi, nie umarła, tylko śpi. A oni się śmieją. Ale Jezus na siłę nie próbuje ich ustawiać młotkiem. On robi swoją robotę. Robi swoje. Ratuje życie ludzkie. I to do nas należy. Nie zrażajmy się tym, że ktoś jest nam przeciwny, czy ktoś inaczej mówi. Po prostu idźmy wypełniać Bożą wolę każdego dnia. Ufajmy Chrystusowi. Nie umarła, tylko śpi. Liczy się tylko słowo Chrystusa. Nie bój się, tylko mi zaufaj. A On wyrzucił ich wszystkich. Po co? Ponieważ te najgłębsze rzeczy dzieją się w cichości. On nie potrzebował mieć jakiegoś zgiełku. On nie chce tego robić tutaj, teraz, dlatego żeby ich na siłę ustawić do wiary, żeby o, ja wam teraz pokażę, patrzcie. Jezus nie funkcjonuje na zasadzie ja mam rację. Jezus mówi, Jezus robi, Jezus jest wcielonym Słowem. Widząc, że oni nie wierzą, wywalił ich. Ludzie, którzy nie przyjmują Jego miłości przez wiarę, nie są w stanie ujrzeć Jego życia, Jego cudów, Jego znaków, Jego miłości, Jego obecności w codziennym życiu. Nie bądź do nich podobny. A On wyrzucił wszystkich. A On wyrzucił wszystkich. Uwierz w Chrystusa, zaufaj Mu i nie pozwól, abyś znalazł się w gronie tych, których On wyrzuci. A On wyrzuci od siebie tylko tych, którzy Jego odrzucą. Którzy sami na siebie podpisują wyrok śmierci przez niewiarę, przez brak ufności, przez odejście i pogardzenie Synem Bożym. Jezus nie walczy o rację. Jezus robi swoje. Jeżeli oni nie chcą tego oglądać i nie wierzą, to nie będą tego oglądać. Bo komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, mówi Jezus. Ale w innym fragmencie mówi, że temu, komu dano, będzie dodane, a temu, y, kto nie ma, odbiorą nawet to, co wydaje się, że ma. I to jest właśnie ta sytuacja. On ich wywala i sam robi swoje. Robi miłosierdzie, czyni Bożą wolę. Ujął dziecko za rękę i zawołał: dziewczynko, wstań.
Wtedy jej duch powrócił i zaraz wstała, a on polecił, aby dano jej jeść. I zdumieli się jej rodzice, a on im nakazał, aby nikomu nie mówili o tym, co się stało, bo nie nadszedł jeszcze ten czas. My dzisiaj to wiemy, bo apostołowie to spisali. To, co widzieli. Łukasz spisał, rozmawiając z apostołami. Duch Święty przez niego to napisał, abyśmy my dzisiaj mogli to wiedzieć, mając pewność. Tak będzie w naszym życiu. Będziemy znajdować się w sytuacjach bez wyjścia i pozornie według tego świata beznadziejnych. Ale Jezus do nas mówi: nie bój się, tylko wierz. Ja prowadzę, wszystko będzie dobrze. Wszystko ułoży się według mojej woli, według mojego ducha. Dla nas nie ma porażki. Nas jak nawet zamordują czy zabiją, to jesteśmy zwycięzcami. Dlaczego? Bo Jezus zwyciężył. Mamy życie wieczne i dla nas jest to po prostu zwinięcie namiotu i powrót do Ojca. My już jesteśmy na tym świecie, w tym namiocie, który jest ukrzyżowany razem z Chrystusem, ale żyjemy według Ducha. I my już jesteśmy na tym świecie, jeszcze jesteśmy na tym świecie, ale nie jesteśmy z tego świata, bo nasza ojczyzna jest w niebie. I teraz chodzi o to, że znajdziemy się w różnych sytuacjach w życiu i być może ty w nich jesteś. Nie pozwól, aby twoje serce stało się sercem beznadziejnym, takim jak y, serce i słowa tego człowieka, który przybiegł do Jaira i pozbawił go wszelkiej nadziei, czy jak ci ludzie, którzy lamentowali, płakali i naśmiewali się z Jezusa. Nie pozwól, aby żal, beznadzieja przysłoniły ci w życiu Chrystusa, bo inaczej zamkniesz się na Niego, pogardzisz Nim, a On cię wywali. Nie będziesz mógł przyjąć tej miłości. Ale jeżeli ty staniesz się jak Jair i usłuchasz słowa Chrystusa, który mówi do ciebie, niezależnie od twoich okoliczności, w jakich się znajdujesz, nie bój się, tylko mi zaufaj, tylko wierz, to zrób to, a będziesz oglądał Boże działanie i być może tego nie zrozumiesz. Ale On jest, działa i objawi swoją chwałę na tobie, przez ciebie i przez wszystkie sytuacje, w których się znajdziesz. W każdej sytuacji, w której się znajdziesz. Bo On mówi, że ze wszystkim współdziała dla dobra tych, którzy Go kochają. Daje nam obietnicę.
Zaufaj Mu. Zaufaj Bogu. Jair znalazł się w sytuacji, chyba nie chodzi o to, żeby gradację jakąś wprowadzać, ale ona była strasznie trudna. Jego jedyna córka, dwunastoletnie dziecko, umarło. Ale Jezus jest Panem i nie zapominaj o tym nigdy, bo nie umarło, tylko śpi. Jezus wskrzesił ją z martwych i objawił swoją chwałę. I z beznadziejnej sytuacji nagle wydarzyła się sytuacja przewyższająca wszelkie zrozumienie. Sytuacja nie z tej ziemi. Ale Jezus mówi, zostawcie to między sobą, bo jeszcze nie nadszedł czas. To zobaczyła garstka osób. Chrystus, Jego trzej uczniowie i rodzice. To wydarzyło się w kuluarach. Bo największe rzeczy będą wydarzać się tu. I pamiętaj o tym zawsze. Nie wynoś wszystkiego do świata, ale najpierw przeżyj wszystko z Chrystusem intymnie, a On powie ci, co wynieść i co zrobić dalej. Bądźmy Mu posłuszni, bo to On jest Panem, Bogiem i Królem. Zaufajmy Jego Słowu. On jest wszystkim. Amen.